Dzień dobry Państwu. Dzisiaj e, zapowiadany niedawno film, który w całości poświęcę mikserom e, pana Zbyszka Piechoty. Firma mieściła się w Głownie. E, działała od siedemdziesiątego dziewiątego roku, jak dobrze pamiętam, czyli można powiedzieć, że mniej więcej tyle czasu. Założona była w okresie, kiedy powstała również ten, ta firma Amptown Cases, której case pokazywaliśmy tylko co. Jest to szczególny przypadek w dziejach, można powiedzieć, polskiej elektroniki estradowej, ponieważ Zbyszek był chyba jedynym człowiekiem w Polsce, który produkował wyłącznie miksery. Znaczy miał tam jakieś parę urządzeń typu korektory, ale to było jakby bardzo dużym marginesem. W zasadzie była wyłącznie, firma nastawiła się wyłącznie na produkcję właśnie mikserów. I ja od razu chcę Państwa bardzo zachęcić, bo ja tutaj powiem, co uważam za stosowne w dużym skrócie, natomiast ponieważ w piśmie Live Sound ukazał się duży mój wywiad ze Zbyszkiem sprzed paru lat, to jest dokładnie w osiemnastym roku, dwa tysiące osiemnasty, czyli siedem lat temu. I to jest właśnie ten wywiad. Pokaż, Krzysiek, tutaj tylko taki rzucimy okiem o Zakład Elektroniki, Zbigniew Piechota. Tu macie Państwo przykłady różnych urządzeń. No, wy-, wywiad jest, mówię, długi, duży, bo opisuje całą historię, całą historię tej firmy. I muszę Państwu powiedzieć, że e, byłem, e, znałem się ze Zbyszkiem, myślę, tak gdzieś od połowy lat dziewięćdziesiątych i postanowiliśmy w pewnym momencie coś tam wspólnie podziałać. Znaczy, było to na tej zasadzie, że ja e, przedstawiałem jakieś tam swoje koncepcje praktyczne e, pewnych modyfikacji w mikserach, które już produkował. E, kilka egzemplarzy, znaczy kilka modeli było wykonanych jakby e, dokładnie według e, naszych współ-, znaczy to nie były miksery, które by wcześniej były produkowane, tylko powstały właśnie na, na bazie tej naszej e, współpracy. Ja rzucałem jakieś tam pomysły, Zbyszek je realizował. No i właśnie między innymi taki mikserek. Oczywiście e, te miksery były również e, wypuszczane, że tak powiem, z logo Zbyszka. Miały tam jakieś swoje numerki.
Nigdy nie miały nazwy firmowej. To jest właśnie charakterystyczne dla, dla tej firmy. Ja tu zaraz, zaraz Państwu pokażę, co ja tutaj mam. W każdym razie zawsze rozmawiałem ze Zbyszkiem i mówię, słuchaj, dlaczego, dlaczego twoja firma nie ma żadnej nazwy? No, każdy, kto chce kupić twój mikser, to nie powie na przykład, jadę kupić tam, nie wiem, Szeptyckiego, czy tam L D M-a, czy coś, tylko a jadę tam do Głowna, do pana Zbyszka Piechoty, Zakład Elektroniki Zbigniew Piechota. Tak to się nazywało. Nawet na każdym tutaj z tyłu były takie e, e, sitodruk i tam było napisane Zakład Elektroniki Zbigniew Piechota. Jeszcze pokażę Państwu inny, bo sobie przypomniałem, że mam. Mam w tej chwili tylko dwa, bo już wszystkie zapasy, że tak powiem, dawno się skończyły, ale tutaj o, jest taki mini mikser też z moim logo. E, fajn, fajne urządzonko, ale to jak mówię, tylko dwa już w tej chwili mam. E, I muszę Państwu powiedzieć, że to też taki, o właśnie sobie wymyśliłem do niego kejsik z jakiegoś tam urządzonka, które zaadoptowałem właśnie w formie, żeby można było w nim od jakiejś wiertarki chyba. No w każdym razie, e, tak to dobra, nie będę tego teraz. Proszę Państwa, tak jak mówię, firma Zbyszka to był fenomen, dlatego że po pierwsze produkowała wyłącznie miksery, produkowała je wyłącznie w oparciu o własne e, idee, że tak powiem, e, elektroniczne, chociaż oczywiście no, każdy w jakiś tam sposób się wzoruje na innych producentach, natomiast tu nie było nic skopiowane. Nigdy w żadnym mikserze. Wszystkie druki były pomysłu Zbyszka. Oczywiście projekt, ponieważ był inżynierem elektronikiem, więc projektował ideę, projektował schemat ideowy, później przenosił to na płytkę drukowaną, projektował druki, projektował sitodruki, wszystko powstawało w jego zakładzie, oprócz obudowy, bo obudowa była wykonywana, mechanika w sensie obudowy była, była wykonywana przez jakiś tam zaprzyjaźniony zakład, natomiast tak jak mówię, cała elektronika, cała koncepcja, sitodruk i wszystko było montowane u niego w Głownie. W najlepszych czasach pracowało tam pięć czy sześć pań i jakiś tam pan. To była taka ekipa, która montowała to i Zbyszek później to rozwoził po Polsce do sklepów, głównie centrali muzycznej, która później tam się sprywatyzowały. No tak jak mówię, te miksery można było normalnie kupić w sklepach. E, I oczywiście u niego. E, co charakteryzowało te miksery? Przede wszystkim. Przede wszystkim to, że, była, że zawsze była to konstrukcja typu klasycznego, czyli pokażemy, Krzysiek, pokaż, każda płytka, każdy kanał na oddzielnej płytce. W przeciwieństwie do tych współczesnych jednopłytowców. I teraz proszę zwrócić uwagę, jak duże upakowanie jest przecież w takim małym mikserze, proszę Państwa, było mnóstwo funkcji, niespotykanych nawet w większych mikserach i zaraz o tym powiem, ale zanim jeszcze to, to pokażę Państwu, każdy mikser miał dołączoną taką instrukcję obsługi z, z dokładnymi wszystkimi danymi technicznymi. Mało tego, co wyróżniało Zbyszka szczególnie wśród wszystkich chyba firm, że każdy mikser miał schemat ideowy i jakby tego było mało, e, każdy mikser miał e, dołączony, dołączone wydruki, jak wyglądają płytki drukowane z opisem każdego elementu. Proszę Państwa, czegoś takiego prawdopodobnie nie, zobacz, nie, nie, nie zobaczycie Państwo współcześnie w żadnym urządzeniu, chyba że firma udostępni serwisówkę. Natomiast dla Zbyszka serwisówka, bo to można uznać za serwisówkę, była właściwie standardem. Każdy, kto nawet, każdy, kto taki mikser kupował, dostawał do ręki taki dokument, gdzie był opis, gdzie były, tak jak powiedziałem, schemat ideowy, gdzie były, gdzie był rozrys płytek drukowanych, wszystko. Na bazie tego można było sobie ten mikser naprawić, jeśli ktoś miał pojęcie. I mało tego, że te miksery były sprzedawane w Polsce, to był też okres czasu, kiedy były, e, były eksportowane do Nigerii. No taki ciekawy przypadek, bo afrykański kraj, jakiś tam człowiek się tym zainteresował i przez parę lat te miksery w niewielkich ilościach, niemniej jednak do tej Nigerii Zbyszek sprzedawał. Być może właśnie dzięki temu, że jakiś tam nigeryjski elektronik na, na bazie takiego, takiego, takiej dokumentacji mógł sobie ten mikser spokojnie naprawić. Tym bardziej, że pozwalała na to no, konstrukcja, prawda, łatwa do serwisowania. Tak jak mówię, widzicie Państwo, każdy mikser, ile ich tutaj jest, miał taką właśnie książeczkę, miał te wszystkie dane, które, o których Państwu powiedziałem. Ewenement, można powiedzieć, w skali światowej. Ja takie, taką dokumentację, powiem Państwu szczerze, jako standard, to ja spotykałem tylko w urządzeniach z byłego Związku Radzieckiego. Jak się kupowało jakąś tam końcówkę, czy jakiś crossover, mam parę tych rzeczy nawet tu na regale, to ja do tego mam dokładnie to samo, co, co dawał Zbyszek. Czyli wszystkie schematy, wszystkie płytki, wszystkie elementy wymienione. Można sobie to naprawić, nie ma problemu. Co jeszcze było charakterystyczne dla tych, dla tych produktów? No, między innymi to, że Zbyszek, co akurat mnie się szczególnie nie podobało, ale on w każdym z tych swoich W tych papierach była taka informacja, że firma zezwala na modyfikację urządzenia, oczywiście pod warunkiem zachowania no, odpowiedniej odpowiedzialności, chociażby takiej jak e, kwestie bezpieczeństwa, prawda? Natomiast to nie było coś takiego, że jak ktoś coś tam wymienił i przyjechał, to Zbyszek, nie panie, coś pan tam pogrzebał, podłubał, nie ma gwarancji. Tak nie było. Także to też ewenement. Jeśli chodzi o elementy, no to też wiele ciekawostek, mógłbym długo o tym opowiadać. Proszę zobaczyć. Ten mikser, pokaż może go Krzysiek jeszcze tutaj z bliska. On był troszkę zapyziały, ja go po prostu odkupiłem od, od człowieka, ale doprowadziłem go, no można powiedzieć, do stanu sklepowego. I proszę zobaczyć, potencjometry Telpot, który tam jest rocznik, dziewięćdziesiąty dziewiąty. Ten mikser ma, e, jeśli te potencjometry, ten, ten mikser jest co najmniej ma dwadzieścia pięć lat i chyba właśnie tyle ma, jak dobrze pamiętam. E, wszystko w nim działa. E, poza drobnymi jakimiś tam e, lekko, hmm, chyba trzy potencjometry obrotowe coś tam lekko trzeszczały, więc je nasmarowałem i nie ma z tym żadnego problemu. Wszystko tutaj działa po ćwierć wieku. Ale, proszę Państwa, to nie byłoby takie może, to nie byłoby w ogóle możliwe, gdyby nie zupełnie z dzisiejszego punktu widzenia, no, absurdalne podejście, ponieważ możecie Państwo wierzyć lub nie, ale każdy zakupiony przez Zbyszka potencjometr w Telpocie, bo wtedy nie było innych możliwości, e, a przynajmniej no tak powszechnie nie były dostępne jak dziś, był rozbierany i, że tak powiem, poddawany e, przeglądowi, poddawany pewnym procesom takim, że tak powiem, jakby to Krzysiek określił, detailing i modeling, i to dotyczyło każdego potencjometra. Także to nie były takie, że przyszło z fabryki, wkładało się i, i działało. Nie. Także, proszę Państwa, no można by długo na ten temat mówić. Tych mikserów, jak tam kiedyś ze Zbyszkiem rozmawiałem, ile ich zrobił, to, to myślę, że było, były to rzędu no kilku tysięcy, powiedzmy, nie wiem, bo tak dokładnie nie, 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 nie mam takiej dokładnej informacji, ale może trzy, może cztery tysiące tych mikserów z tego, z tego warsztatu wyszło. To są takie bardzo orientacyjne dane. One do dziś funkcjonują, mimo że ostatnie były, no nie, może dziesięć lat temu, ponieważ Zbyszek już dziesięć lat temu do, e, przeszedł udar, przeszedł udar, firma została zamknięta w tej chwili, jeszcze jakoś tam, że tak powiem, sobie funkcjonuje, ale już nie jako firma i nawet już nie robi chyba żadnych napraw ani nic, ponieważ po tym udarze dołączyła się choroba Parkinsona, także no, można powiedzieć, że to już jest historia tylko, niestety.
Bo gdyby nie to, to pewnie by coś tam, tak jak my wszyscy starsi ludzie z branży, coś tam sobie jeszcze działamy, no ale jeśli choroba, jeśli, jeśli zdarzenia losowe, no to jakby nie ma na to żadnego wpływu. Natomiast myślę, że warto wiedzieć, że był ktoś taki, chociaż to była firma y, dość znana w, no, wśród tutaj krajowych odbiorców. To nie jest tak, że, że gdzieś tam sobie ktoś dłubał anonimowo, że tak powiem, bo tak jak powiedziałem, w większości sklepów muzycznych, w swoim czasie każdym sklepie muzycznym w Warszawie, jaki był, jaki był, ja widziałem te miksery. I oczywiście nie tylko w Warszawie, ponieważ te miksery były sprzedawane za pośrednictwem centrali muzycznej. Centrala Handlowa Przemysłu Muzycznego, tak to się nazywało. Na Długiej mieli swoją centralę, właśnie tą główną. I tak jak Zbyszek mówił, to miał wtedy, nie wiem co to był za samochód, chyba Polonez i czy tam jakiś inny, no kombi powiedzmy, i wkładał ileś tam tych mikserów, oczywiście w kartonach, zawoził do tej centrali, oni mu wypłacali kasę od razu i to był bardzo dobry układ, bo, bo to nie polegało na tym, że będzie pieniążek jak się sprzeda. Nie, po prostu centrala to od niego odkupywała i dawała jakiś tam swój narzut i później w sklepach ludzie to kupowali. Także proszę Państwa, ja w tej chwili może zakończę to w ten sposób, że ja mam taki plan. Ponieważ mam ten mikser, ten mikser jest, ma oczywiście, może każdy zresztą Zbyszka mikser miał w zestawie, jeśli by, była taka, że tak powiem, opcja, że można go było mocować do raka. Proszę bardzo, mamy tutaj uszy do klasycznego raka. I każdy ten mikser miał takie uszy. Mało tego, miał lampkę w zestawie oświetleniową, o ile miał gniazdo oczywiście, bo nie wszystkie miały. E, Także tam był, był, miał, jeśli był to mikser dyskotekowy i był crossfader, to ten crossfader był w zapasie. Jako, jako, jako standard, że tak powiem. Czyli uszy do raka, crossfader w przypadku dyskotekowy, dyskotekowy, dyskotekowego miksera, pełna dokumentacja, chyba trzyletnia czy dwuletnia gwarancja, nie pamiętam. No i tak to właśnie wyglądało. Natomiast ja mam, proszę Państwa, taki pomysł, na który chcę zwrócić uwagę. Mianowicie, ponieważ mam ten mikser całkowicie sprawny, ponieważ mam swoją końcówkę, e, którą jeszcze może Państwu pokażę, bo to nie jest ta końcówka, którą kiedyś, stosunkowo niedawno Państwu pokazywałem, jako w idealnym stanie zachowaną końcówkę P M P. I proszę Państwa, <laughs> możecie Państwo wierzyć lub nie, tamta już jest u mojego kolegi, który się rok czasu do niej przymierzał, bo ja musiałem w niej wymienić trafo. I proszę Państwa, to jest prawdziwa sensacja, ponieważ, proszę zobaczyć, proszę zobaczyć ten wzmacniacz. Jest to wzmacniacz, no on wygląda, jakby faktycznie był prosto ze sklepu. On nie ma najmniejszej ryski. To jest ten sam model P A tysiąc, tylko jeszcze w wersji bez limitera.
I proszę zobaczyć, pokaż Krzysiek w środku, a szczególnie zwracam uwagę na to, co tu jest napisane. Ten wzmacniacz, proszę Państwa, na, na ośmiu ohmach daje dwa razy czterysta watów. I ten wzmacniacz daje dlatego tak dużo mocy, ponieważ właśnie mówię, nie ma tego limitera. Ja Państwu tam tłumaczyłem poprzednio, że limiter jakby no siłą rzeczy ogranicza tą moc, no bo musi mieć jakiś zapas, żeby zadziałał. Ten nie ma limitera, w związku z tym kotuje tyle mocy, ile mu fabryka dała. A fabryka mu dała y, tyle, że oczywiście teraz mamy większe napięcie, prawda, w sieci, więc tu jest, no można powiedzieć, no dwadzieścia watów większe napięcie, bo teoretycznie ten wzmacniacz powinien dawać dwa razy trzysta według y, danych tych moich katalogowych, dwa razy trzysta na, y, na ośmiu i dwa razy pięćset na czterech. Dlatego się nazywa P A tysiąc. I proszę zwrócić jeszcze uwagę na to, że, że wbrew, znaczy w przeciwieństwie do innych firm, u których często te symbole nie oznaczają nic, bo kupujecie Państwo jakiegoś tam Nuke Behringer dwa tysiące i on daje sto watów, nie? Także to jest w ogóle inna, inna, inne podejście. Ten wzmacniacz dawał nominalnie w tamtych czasach trzysta na ośmiu, pięćset na czterech. W tej chwili daje bardzo dużo moc na ośmiu, bo czterysta watów na kanał, ale na, mm, na czterech ta moc spada. Nie ma już dużo więcej, bo ma pięćset pięćdziesiąt. Ja osobiście y, sugeruję wykorzystywać ten wzmacniacz właśnie na ośmiu ohmach, żeby go po prostu nie męczyć, bo on był przystosowany jednak do dużo niższych napięć zasilających. Ale, proszę Państwa, proszę zobaczyć tutaj. Tu jest data. Pokaż, Krzysiek. zero drugi zero czwarty dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Czekaj, bo tu będzie. Pokażmy go tutaj. zero dwa zero cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę Państwa, ten wzmacniacz ma w tej chwili dwadzieścia sześć lat. Nawet widać po spikonach, które jeszcze nie miały tutaj tej takiej blaszki wstawianej. Ja te spikony wymienię na wszelki wypadek. One działają. Ma wszystkie oczywiście opcje te, które mają te końcówki, czyli ten wbudowany crossover, już PowerCon. To były chyba pierwsze lata, kiedy w ogóle PowerCony były yy, dostępne. Ja już stosowałem tu gniazda Neutrik, tu Neutrik. Wszystko na ten temat, na temat tych wzmacniaczy już Państwo wiecie, więc ja po prostu pokazuję jeszcze jedną taką końcówkę, którą, którą w tej chwili, że tak powiem, mam. E, w zasadzie nic nie, przy niej nie muszę robić. Wszystko w niej działa i mam taki plan, że e, mam też raka takiego zabytkowego w bardzo dobrym stanie, o którym już teraz nie będę opowiadał, bo za dużo by było czasu. W każdym razie będzie w tym raku ta końcówka, będzie ten mikser, być może będzie jeszcze jedna końcówka w zależności od tego, jaką sobie ktoś konfigurację zażyczy, bo tak jak przypominam, tutaj jest crossover, czyli jeśli na przykład do tego ten wzmacniacz potraktujemy jako napęd do dołów, wciskamy ten przycisk, Końcówka pracuje z crossoverem dolnoprzepustowym i zasila doły. Natomiast wyjścia tu po crossoverze high zasilają drugą końcówkę, jakąś już powiedzmy inną, niekoniecznie moją. Mam tam trochę takich końcówek, na przykład w jeden U, jakąś niedużą końcóweczkę, znaczy niedużą, ale w miarę mocną i to będzie taki zestaw, czyli końcówka lub dwie końcówki. Jeśli będzie używana ta i druga, to żaden zewnętrzny crossover już jest niepotrzebny, czyli jedno, jednego urządzenia unikamy, możemy go pominąć. Mikser i do tego takie vintage'owe moje paczki, które niedawno, <coughs> znaczy, które też akurat jeszcze mam w kocu z głośnikami osiemnastocalowymi, które niedawno pokazywaliśmy jako ekstremalnie skuteczne paczki. I to będzie taki zestaw, ale wyłącznie w całości. Nie będę sprzedawał oddzielnie, bo to będzie dla kogoś, kto jest amatorem tego sprzętu, a w takim stanie sprzętu dwudziestopięcioletniego gwarantuję Państwu, że nie tylko mojej firmy dostać jest naprawdę bardzo, bardzo trudno. No akurat ja miałem taki fart i nawet nie wystawiam tego nigdzie, od razu Państwu mówię, na przykład jeśli wejdziecie na moją stronę, to tam są różne końcówki, ale tej końcówki nie ma. Dlatego, że ja ją traktuję jako, no jako relikt, relikt epoki. Całkowicie sprawny, w idealnym stanie wzmacniacz. Proszę zobaczyć nawet na dekiel. Tu wszystko jest jakby z wczoraj. I, i myślę, że to będzie fajna oferta. Tylko tak jak mówię, dla osób, które, które lubią vintage. A tu jeszcze taka kartka. Ile tam jest czasu?
Dwadzieścia minut.
Proszę Państwa, odnośnie tego mikserka. Tak, wynotowałem sobie, żebyście Państwo mieli świadomość, że mimo takich niewielkich gabarytów, bo ten mikser ma, już mówimy ile on ma. Pokazujemy. Pokazujemy. trzydzieści trzy, no plus te uszy, jeśli by się chciało w oraku. trzydzieści trzy na dwadzieścia siedem. I proszę Państwa, w tak małym gabarytowo urządzeniu mamy to. Mamy tak, sześćdziesiąt jeden obrotowych potencjometrów, jedenaście suwaków i czterdzieści sześć przełączników typu izostat. Bo może jeszcze jednak pokażemy to, Krzysiek, bo to jest właśnie ważne. E, proszę Państwa, mamy fantoma. Na każdym kanale indywidualnie przełączanego i pod śrubokręt, żeby ktoś przypadkiem nie wcisnął tego paluchem i nie zrobił sobie bałaganu. Więc fantomy są pod śrubokręt. W każdym kanale mamy przełączany, przełączaną częstotliwość filtra środkowego. Nie ma tu parametryka na środku, ale jest przełącznik, czyli osiemset herców lub dwa i pół kilo. Jeśli ustawimy na wciśniętym, to potencjometr midrange będzie nam regulował dwa i pół kilo częstotliwość, a jeśli na wyciśniętym, to osiemset. No ma to znaczenie na przykład Dla instrumentu ustawimy sobie zazwyczaj tą niższą częstotliwość, na przykład dla wokalu tą wyższą. No i oczywiście mamy jeszcze dół, mamy filtr dolnozaporowy osiemdziesiąt herców, mamy niestety tylko jeden A U X przełączany monitor lub efekt, czyli jeśli używamy zewnętrznego efektu, to, to, to jest po tłumiku, jeśli jako monitor, to przed. Panorama P F L, P F L, czyli widzicie Państwo na każdym, każdy kanał można obserwować tutaj na tej linijce. Mamy diodę peak i diodę signal, czyli i mamy jeszcze wyłączenie kanału, czyli proszę Państwa, no jest to naprawdę bogata obsługa takiego małego mikserka, jest tu wszystko, co potrzeba. W wielu mikserach nie ma połowy tych rzeczy i to naprawdę renomowanych firm. Także to jest, jeżeli chodzi o kanały, ale są też to kanały mono, ale są kanały stereo i proszę zwrócić uwagę, mamy praktycznie wszystko to samo, co w kanale mono, oprócz tego, że nie mamy przełącznika tego, yy, no, nie mamy tego yy, przełącznika, a nie, mamy, mamy, tutaj źle, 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 źle powiedziałem, mamy, czyli w zasadzie kanał, kanał ten, a nie, też już, kurczę, jestem troszeczkę zmęczony dzisiaj, oczywiście nie mamy, tak, bo jest sześć kanałów monofonicznych, gdzie jest ten przełącznik yy, tego środka, natomiast w dwóch kanałach stereo tego przełącznika nie ma, ale mamy nadal środek. I proszę zwrócić uwagę, na tym tutaj, na tym tutaj regaliku u mnie stoi Allen Heath, ta seria Z, i on w kanałach stereo ma tylko podwójną barwę. Oczywiście w kanale tym no, monofonicznym ma tylko filtr dolnozaporowy i tutaj pod tym względem ten, ten mikser jest bogatszy. Jeżeli chodzi o sumę, to suma to jest w ogóle perwersja, bo proszę Państwa, mamy lewy, prawy, tak? To, to standard, chociaż niektóre firmy y, dają jeden potencjometr na sumie, taki lewy, prawy wspólny, co jest niewygodne, bo na przykład jak chcecie Państwo, żeby lewa strona grała ciszej, globalnie, no musicie Państwo ściszać końcówkę albo jakiś crossover. No, w każdym razie nie możecie Państwo sobie z poziomu miksera wysterować inaczej lewej i prawej strony, jeśli jest tylko jeden potencjometr. E, trzeci potencjometr jest przypisany do tego monitora, czyli do tego, do tego potencjometru, który jest przełączany pre-post. Zazwyczaj będziemy używali tutaj właśnie w funkcji pre, czyli odsłuchu, i mamy do tego oddzielny potencjometr, tak? Mamy gniazdo słuchawkowe, które możemy obsługiwać, który, znaczy sygnał na tym gnieździe albo jest z P F L-a, czyli słyszymy kanał, który podsłuchujemy po wciśnięciu P F L-a w słuchawkach, lub jeśli tu żaden przełącznik P F L nie jest wciśnięty, a tu jest, a tu jest wyciśnięty, to w słuchawkach mamy sygnał mastera, to co wychodzi na końcówki.
Kolejna sprawa, i to nie ukrywam, jest mój pomysł, był mój pomysł, ponieważ mamy niezależny tor mono. Proszę zwrócić uwagę, oprócz lewy, prawy mamy sumowanie lewego, prawego w mono z poziomu miksera i wypuszczenie tego sygnału z, z na, na jakiś trzeci wzmacniacz, ale z możliwością e, wpięcia tutaj w tor crossovera. Czyli jeśli macie Państwo na przykład subwoofer, a nie macie do niego crossovera, to dzięki temu mikserowi już macie. Dlatego, że wysyłacie sygnał na tą końcówkę, jakąkolwiek, to nie musi być końcówka do tego suba, mówię, jakakolwiek końcówka, wciskacie sobie tutaj przycisk crossover i sygnał, który jest zmonofonizowany, wypuszczany jest w tym momencie z filtrem dolno-przepustowym. A jeśli jest wyciśnięty, to jest to zmonofonizowany sygnał pełnopasmowy. To jest funkcja, którą Zbyszek dodał na moją sugestię, zgodnie z moją sugestią. Mamy korektor, taki raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no siedem kanałów się zmieściło, e, z możliwością e, wyłączenia. Jakby tego było mało, możemy sobie ten korektor wrzucić albo w master, albo w monitor. Dalej. Mamy, proszę Państwa, a o czym zapomniałem powiedzieć, te potencjometry dlatego między innymi tyle lat się uchowały, że wszystkie mają zabezpieczenie przeciwkurzowe. Pokaż Zbyszka z bliska. Tu jest filtr wklejony, prawda, i syfy się do tych potencjometrów nie dostają. Tak samo tutaj, na korektorze. Mamy jeszcze, oprócz tego wyjścia lewy, prawy, oprócz wyjścia mono, mamy jeszcze wyjście tape out, które tutaj zaraz pokażę, za chwilę jeszcze pokażę tył. E, mamy oczywiście e, powrót efektu, czyli jeśli korzystacie Państwo z efektu, to można ten efekt domiksować zarówno do mastera, jak i do monitora, niezależnie. Przez, można, można po prostu tak zrobić, że na przykład na masterze będzie więcej efektu, a na monitorze mniej, albo wcale, w zależności od tego, jak będzie ten potencjometr ustawiony. I tu jest to wyjście tape out, czyli jakby druga niezależna suma. Dzięki temu wyjściu tape out można na przykład wysterować jeden zestaw głośników, na przykład w jednej sali klasycznie stąd, a drugi zestaw głośników z tego wyjścia tape out. Mało tego, jeszcze trzeci zestaw zmonofonizowany, bo gdzieś tam nie potrzeba, powiedzmy, stereo, ale no nie wiem, jakieś wesele, jakiś ślub gdzieś tam przed kościołem, jedną kolumienkę się stawia i wystawia i wypuszcza się na nią sygnał mono, właśnie z tego wyjścia. Jak to wygląda tutaj? No wygląda to tak, jeśli chodzi o tył. Mamy lewy, prawy, wyjście na X L R-ach zbalansowane, prawdziwa symetria, w przeciwieństwie do wielu nowoczesnych urządzeń, które nie mają takiej prawdziwej symetrii.
Dwie minuty mamy.
Dobra, jeszcze mamy tutaj zainsertowaną sumę, czyli możemy tu wpinać korektory i tak dalej. No wiadomo o, o co chodzi z tym insertem.
Każde wyjście, każde wejście yy, inaczej. Pierwsze cztery wejścia mikrofonowe mają zainsertowane, są zainsertowane. Mają oczywiście też wejście liniowe. Tutaj już się nie zmieściły inserty, więc te dwa następne nie mają, ale bez sensu, bo tu są już jakby nie, nie ma takiej potrzeby, więc tutaj zmieściły się te gniazda pętli efektów. No i to wyjście tape out na y, cinchach i wyjście mono na, e, na jacku, wyjście monitor na jacku i wejścia te stereo na cinchach, no bo zazwyczaj wykorzystywało się je w połączeniu z jakimś tam C D czy tego typu urządzeniem. Także proszę Państwa, w tak małych gabarytach naprawdę bardzo dużo funkcji i szczerze powiem, nie widziałem innych mikserów, a już na pewno nie polskich, tak zaprojektowanych, tak przemyślanych i tak fajnych, bo słowo fajne nie jest podobno w polszczyźnie no, mile widziane przez językoznawców, ale ja uważam, że to jest bardzo fajny mikser i na tym zakończę. Dziękuję bardzo.